Cześć wszystkim. Rozpoczynamy sezon.
Wróciłam.
Właśnie, jak się czujesz? Nie było cię na kilku filmikach. I teraz będziesz gwiazdą. Jak się czujesz z tym, że nie było cię na tych wybitnych produkcjach? Smutno ci?
Bardzo. Najbardziej mi smutno, że zawiodłam wszystkich moich fanów.
Masz jakiś fanów? Ciekawe.
No ktoś tam się pytał, gdzie jestem. No to no.
No tak, ktoś się pytał. Dobra, pierwszy trening na wsi w 2024 roku. Jeszcze jest marzec, co?
Jeszcze dzisiaj tak.
Jeszcze dzisiaj marzec. Cieplutko chyba się zapowiada, że będzie 20 stopni.
25.
25? No to pięknie. Sam raz na trening. Wszystkie ciężarki poznosiłem. Działamy. Co ty, Kasia, masz dzisiaj w planie?
Nóżki.
Nóżki robisz, tak? To Kasia zrobi nogi, więc pewnie zacznie od jakichś przysiadów, a ja dzisiaj mam co? Pompki będę robił. O, jaki bąk? Kasia obserwuje bąki. Moje pierwsze ćwiczenie. Pompki na jednej ręce. Zawsze zaczynajcie od słabszej strony. Kasia się rozgrzewa.
O.
O, o. Ciężko trafić.
Mhm.
O. Gdzieś ukrywasz w tylnej kieszeni.
Doping dla oczu tam mam.
Doping dla oczu. Mhm. Idziemy zobaczyć do hoteliksu.
O, zobacz.
Co jest?
To tam bądź.
<laughs>
Nie chcę być na filmiku.
Kasiula, szukaj kurek. To jest to miejsce, gdzie rosną kurki. Tak, na pewno. Może trufle będą zamiast kurek.
Niby skąd?
Niby skąd?
Idziemy zbierać hajs.
<laughs> Za noclegi?
Mhm. O!
Jak?
No.
Patrzcie, jaka pajęczyna. To jakby ta skorek jakby się złapał tutaj. Jakieś szczypce, widzisz to?
Mhm. Kilku jeszcze nocuje. Opłata.
Kasia zaczyna przysiady. To już chyba docelowy ciężar, co?
Chyba tak.
Chyba tak.
4 serie pompek jednorącz zrobione. Drugie ćwiczenie. Klasyczne pompki. Wszystkie powtórzenia. Drugie ćwiczenie Kasi. Wykroki. Pełno liści. Po zimie wszędzie, co? Już się nie możesz doczekać, już będziesz grabić pewnie. Kasia nic nie mówi, nie ma nic do powiedzenia.
W złym momencie zadajesz pytanie.
W złym?
Mhm.
A jakbym teraz zadał?
No tak, nie mogę się doczekać.
Moje trzecie już ćwiczenie to wyciskanie sztangi nad głowę. A nie zmieniam po tobie ciężaru, nie chce mi się. Niech zostanie.
Nie wiem, czy to nie będzie dla ciebie za ciężkie.
Sam raz. Leciutkie, co?
No.
Co, już mam ci siąść jeszcze? Zrobij sobie dzisiaj 15 ładnych świadomych powtórzeń.
Ile jest?
Nie wiem.
Chyba 15. Zagadałeś mnie.
Chyba czwarte już, nie? Ćwiczenie.
Mhm.
Żuczek. Kumpel.
A drążek po zimie sprawdzałeś?
Proszę?
Sprawdzałeś drążek po zimie?
Jeszcze nie. Mam plecy robił, to sprawdzę.
Czy jak to? Jak on się nazywa?
Żuczek gnojarzyk.
Gnojarzyk? A nie gnojarek?
Może. Tam jest taka malutka jaszczurka. Ogólnie tu jest pełno jaszczurek, ale takiej malutkiej jeszcze nie widziałem, okej?
Wygrzewa się.
Młodziutka, nie?
Mhm. Co teraz?
Nie ruszaj. Żuraw. Czekaj, czekaj, muszę ją złapać.
O, uciekaj. Uciekaj. Triceps jeszcze trzeba dobić. Hantelkiem sobie zrobię. Ciężki to nie jest. O! O! Co się cieszysz? Co? Powiedz.
O, o!
Ciężko jest ćwiczyć, jak bekę masz tam. Jak mam się skupić?
Przepraszam.
Przepraszam. Kasia się ze mnie śmieje cały czas.
Nieprawda.
Trochę tak.
Uśmiecham się. Bardzo ładnie. <laughs>
Ostatnie na pośladek.
Mhm.
No, Kasia jeszcze dobije pośladek, ja zrobię wznosy nóg na brzuch i kończymy, co? Trzeba się brać za jakąś pracę. Kasia dzisiaj jest bardzo mało mówna.
Liczę. Potem mi się myli.
No, nieźle. Pierwszy trening na wsi zrobiony. Nareszcie oficjalnie otwieram sezon treningów w plenerze. Kasia, jak się podobało?
Bardzo.
No, to taki trening. Tyle od nas na dziś. Do następnego razu.
Ale jest cieplutko w ogóle.